Dałam. Poczekaj, dam ci więcej.
Mhm.
Dobra, to wrzucaj, a ty Szymek idź
I lecznicze.
Na razie idę tam wróć.
tam.
Wystarczy. Mhm. Czekaj, na razie mam 70 zatrutych i
Janusz, dobra, dawaj. Ja im zostawiłam tych strzał. Janusz, dawaj.
Ty, wiecie co? To nie Kałasznikow, tylko kurwa tamten Kałasznikowa mopka wystawił, wiecie o tym?
Mopek, tak, tam był, ale tam były dwa takie mopki podpisane Kałasznikow.
No to jego kukane pety.
On wystawił wszystkie te mopki, wiecie?
Dobra, to idźcie, Madziu, tepnijcie się, ja tu zostaję z Szymonem, Szymon tam strzelaj tymi bombami.
Ja już jestem przy pokoju map, nie wiem.
A. A od razu wiesz, słuchaj, jakieś sety, takie głupoty to może wyrzucaj, kurwa, po co to nam?
Bo ja nie mam... No dobrze, ja to poprzebieram w wodzie.
No.
Gdzie ten Janusz? Ten. Leć pierwszy. Leć pierwszy.
Bo to będzie nam potrzeba sporo strzał, coś czuję. Bo tam poczekaj, jak ta jaskinia była rozmieszczona, już nie pamiętam tak do końca, ale tam chyba po prawej to już jest wyjście.
Tam jest gracz jakiś. Albo... Nie, gracz.
Dobra, strzelasz tymi bombami, to byśmy mieli te proszki, bym poszedł z tobą, bo to safe zostanie pusty wtedy.
Góry jest.
Weź te...
No, ja tą klapę już rozwalam. Poszło?
W sumie to mu się zejdzie, zanim kurwa ten safe on rozprojewali to.
Jeszcze nie.
Chodź kurwa ty.
Czekaj, bo trochę źle idziemy. O, tu powinniśmy iść.
Szymon, ja ten proszek i tą smołę włożę w kota, wiesz?
Mhm.
Tego swojego.
Czekaj, już jest dziura.
Dobra. A ile jeszcze mogę wziąć bomb? Jedna, za dużo.
Dobra.
Ty, Bogdan, przydałbyś mi się tu, żeby pokojem map się nie tepnął. Pilnował pokoju map, bo on tam zbiera wszystko z góry.
Dobra, idę, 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 idę. Idę, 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 idę. Już chodzę.
On tu jest u góry.
No jestem już obok ciebie, wiesz. Tylko się Jacka jeszcze nie chcę zrespić.
O kurde, co tu jest? Tu wszystko jest. Skrzynek ile. Rozstawia tu te palisady, wiesz?
Mhm.
Skrzynek od groma tu jest.
A ty jesteś już na górze, tak? To bombami palisady, wiesz?
Mhm.
Ja jestem na dole.
Rozwala sufity, wiesz?
Mhm. Ty, Jacka, kurwa, tak się dziwnie zagrował, ale nie wiem, czy on spadł, kurwa, tamten chuj, czy... Jest, no, no, no.
Rozwaliłem mu posłanie.
Spadł na górę, ty. Na dół jakiś. Ty, spadł.
No to ja go stamtąd wyrąbałem.
Spadł. Spadł na... Zobacz.
Posłanie mu rozwaliłem, wiesz?
Mhm.
Teraz.
Zobacz, co on tam ma takiego.
No, aby bliżej idę, nie?
Ty, on wykonawców już zajebał, wiesz. Piece, windy, jakieś takie głupoty, wiesz.
On na sobie ma, czy jak?
No, zobacz. No tylko piec jest wartościowy, ale nie mam gdzie go włożyć, tego pieca.
No to git.
Kominki.
O, stolarz jest jakiś. Pewnie imienny względnie. Ale skrzynek to jest od groma, serio.
Ten piec. No dobra, to zaraz się wbiję.
Właź do góry.
Poczekaj sekundkę, tylko wiesz co, ja patrzę, co tu jest wartościowego jeszcze, ale...
Ja jestem w wodzie, wiesz?
Stodoły, łóżka.
O, jeszcze jedno posłanie tu jest, już nie.
Dobra, to poczekaj, Szymek, na nich, co?
No, rozwalajcie, zanoście do sejfu, my to wszystko ja to wszystko...
No ale tu nie ma nikt fullu dźwigu, ty.
No ja wiem.
No właśnie, no to...
Ja już tutaj jestem w wodzie, wyrzucam to w wodzie, ale jeszcze muszę dojść tam gdzieś, nie?
O.
Szczep, żarcia, a żarcia, o człowieku, wywalam.
I ogniska jakieś. Dobra, słuchaj, ja tam do ciebie może spróbuję się wbić, wiesz, z ciekawości, wiesz, o co chodzi?
Serca bohatera, serca Nenderczyka, to wszystko wywalam.
O, imienny stolarz.
Wywalam te serca, to wyrzucam, to wyrzucam.
O, jestem.
Zobacz, ile tu skrzynek. Oni tu pół wulkanu wynieśli.
Ta, no, myśleli, że to będzie bezpieczne miasto, tylko że wiesz, że to puste już jest pewnie.
Nie, on wziął to, co najważniejsze, a tu jest pewnie gwiezdny metal, wszystko tu jest.
Dobra, to mówię, ale to wiesz, poczekajmy na nich, bo jak, wiesz, zaczniemy, kurwa, dżacha.
Ty, ja bym to wszystko wywaliła, wiecie?
No, wszystko wywalamy doszczętnie. Póki mamy bomby, później poczekamy na nich, Bogdan.
A, no dobra, no to rozwalamy, rozwalaj po jeden.
Dobra, odpalam.
Ja z drugiej strony ustawię.
Ale ja mówię, że to, co mam na sobie, te stroje, to wszystko, ja bym
A to wyrzucaj, no to wyrzuć. O, ty, możemy tego nie przeżyć, kurwa, jak we dwóch będziemy odpalali. Najpierw ty se odpalaj.
to wszystko, wszystko wyrzuciła, zostawi
<laughs> Dobra?
No, wszystko wyrąbać.
te bogobójcy,
Chyba że materiały na budowę, żeby więcej robić, to tak.
te całe sety bogobójców, to wszystko już do wody poszło, wiecie? Ufa. Darkowi kucharza zostawiłam i ten, i źrebaka temu, Szymonowi.
Czyli patrzę, gdzie są nasze koty, wiesz? Może zostawię go na zwiadzie tam, dżachę.
A tak to wszystko tam w wodzie, jakby ktoś tam...
Dawaj tu bomby, Bogdan. Tu, gdzie ja jestem. Te skrzynki zaraz walnę.
Już jestem. No to...
Walnij ze 4 bomby. Tam postaw przy nich.
Dobra. Ty, weź proszek z dżachy. Trzymam.
Czekaj, bo cię zrespię już gdzieś.
Drewno wzięłam, wiecie? Wzięłam drewno. <laughs> Drzewo. Kurwa, wzięłam. Warto. Wszystkie sety z bogobójcy wyrzuciłam, a drzewo wzięłam. Ktoś jakby tak popatrzy. Człowieku. Te sety, jakby ktoś tak popatrzył, sety z bogobójcy, te młoty, te takie do walki.
Ta.
Wszystko wywaliłam do wody, ale co zatrzymałam? 2000 sznurków i 3000 drewna. Jaka to jest patologia. Nie, ja biegnę dopiero do
Czekaj, to już patrz.
Wziąłeś tam?
pokonania. Żeby się teleportować, wiesz?
Daj jeszcze 3 bombki.
Dobra, już stawiam.
A czekaj, tu u góry coś poszło, worek jest. A posoka potrzebna nam? 1000, 2, 3.
Nie.
Po co to było?
Bez przesady, tak. Bogobójcy nam zbroje niepotrzebne, ale posoka to na cegły może by się zdało na sejfiki, co? <laughs>
Mamy. Mamy swoje, trzeba to nie dać.
Dobra, uważaj, Szymon, bo odpalam.
No.
Kurwa. Czasami mi się Kurwa, puszczę się.
Ty wywaliłeś to wszystko z niego, Bogdan?
Leży jego trup tam, to były jakieś... Niech to dźwiga sobie. Też.
Ale no to wywal to, weź podnieś to z niego i wyrzuć.
Ale to ten, wywal to, bo on przyjdzie i sobie weźmie.
Ale zobacz, co tam jest, to szkoda byłoby po to przychodzić, no.
To, co chciał.
Ale może jemu, dla niego może to jest drogocenne, wyrzuć to.
No ale to i tak trzeba wywalić, bo ze zwłok Bogdan to on zawsze może podnieść. Jak wywalisz na ziemię, to to zniknie w kilku sekundach.
Ta, on wczoraj to robił ewakuację ten. Słuchaj, jeszcze stoi te skrzynki, ale tutaj się nic nie pojawiło. To on chyba po złości nastawiał tych skrzynek.
Mm.
Stawiam następną jedną, bo to już powinno pójść, wiesz.
Ty, ale z tego wynika, że oni nawet zbrój nie krawcili mopką, wiecie? Tylko mieli ze zdobyczy te zbroje.
No.
Ta.
Nie ten, specjalnie się jakoś tam jakoś specjalnie nie starali, żeby...
Ty, ale jak on tu się przygotował na jaką bazę, człowieku, tu kurwa skrzynek, to jakby, nie wiem, pół serwera chciał zmieścić, no.
Mm.
Lodu. Ty, oni mieli tam lodu. Całą lodówkę lodu miał. Czyli na tym wulkanie im tak nie jest super ekstra. Bo ja wyrzuciłam tyle lodu, że to głowa mała.
Jeszcze mam bombki 4.
No to podkładaj dalej.
Ja już tam dobiegam, wiesz, bo ja tak nie mogę za bardzo biegnąć, bo jest...
Tylko uważaj, Szymon, żebyś, wiesz, nie zginął, wiesz, o co chodzi? Ja pojedynczo będę postawiał, bo to bez sensu jest, wiesz. Przyjdą sobie, to sobie postrzelają Madzia z Januszem.
I niszczymy wszystko, stanowiska, wszystko, wyjebiemy to do zera.
Tak. Biorą towar, przychodzą tutaj, wiesz. Bo nawet nie wiem, gdzie Jacka jest, czy w ogóle jest, wiesz. Gdzieś poszedł sobie, chuj.
A nie było żadnych wzmocnień, nic nie ma tam?
Jacka w teksturach.
Czekaj, jest worek. O, zobacz Bogdan, co to jest.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Cała skrzynka setów z bogobójcy.
Ludzie, sety. Legionów. To ja już się ubieram. To jest na...
Na ciepło to jest.
Na ciepło.
Ubieraj się tam.
No nie no, na ciepło się... Nie, bo mi jakoś tak niewygodnie. Czekaj. Tak, możesz wziąć. Tak, zobaczymy, Janusz, ale on tu już nie przyjdzie, bo tu już nie ma po co. On tutaj, słuchajcie, ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć zbrój Legionu skrafconych, wiesz? 9 zbrój Legionu.
No, w skrzynce.
W skrzynce. Dobra, stawiam następną, Szymon. No nie bierzemy tego, no co, będziemy to dźwigać?
No to.
Kurwa, to...
Ale co, może, no pewnie, wywalić to.
Kurwa, będziemy to kurwa nosić.
Oj, to jest druga. Czekaj, drugi worek.
Ciekawe co jest. Wiecie co wziąłem? Tylko...
Jedwabie cały.
Co?
Cały worek jedwabiu.
Jedwabiu? A, bo on chciał tu jeszcze być królem, kurwa. Królową. <laughs> Kurwa, zboczenie jest jeden, jedwab, kurwa.
Mamy brać jeszcze ten?
Bomby tak, niszczymy wszystko.
A Janusz jest u siebie na bazie, a ja jestem tutaj. Dobra, to Janusz, to powiedzcie Januszowi, co ma wziąć. Janusza i ja się pierwsza teleportnę na kopce. Tylko zaraz, tylko poczekajcie, zaraz, ja tylko siusiu pójdę.
Tak, Janusz. Ty, zobacz, zobacz, co znalazłem.
No to co?
A to wyznawcy Solkosa. Jakiś kaptur. Bierz, Janusz, wszystko.
Ja cię nie ma. A pokaż.
Ty, to jest set na zimę, jak coś, Bogdan.
Kurwa, jaka.
To nie, to ile dźwigniesz?
No miej to.
Bo Madzia to...
Cacy, cacy.
No, to mało, to poczekaj, Madziu musi przyjść do Janusza.
No jak mogę przyjść teraz?
Tu koło kowala pewnie jest coś wartościowego. Trzy skrzynki, może jedną ma pełną wzmocnień, wiesz?
No właśnie też tak na to liczyłbym. Gdzie to jest?
Niech on to weźmie na siebie.
Tu jest, po drugiej stronie.
Janusz, weź to na siebie, teleportnie się, a Madzia weźmie te.
Pod obeliskiem to wezmę, tylko jeszcze nie...
Madzia to weźmie pod obeliskiem.
Tylko nie teraz jeszcze, dobra?
No zaraz się dogadacie, ona wypali i...
Bogdan, tam w rogu.
Poczekaj, Szymon.
Tutaj, jak mój kot jest w rogu. Jest kowal i skrzynka. Patrz, widzisz?
Mhm. No tutaj te trzy.
Trzy skrzynki są koło kowala postawione.
No akurat to chyba starczy tutaj na te trzy, wiesz.
Ty, a w ogóle kurde, patrzcie bombę.
Dobra, ja pojedynczo odpalam. Wiesz, żeby... I tak nie mamy ten. Weź ci Spodkowi screama. Niech ma, kurwa, trochę, wiesz, radości, nie tak? Co ty to wziąłeś wszystko?
Nie, ja mam na sobie bomby, wiesz?
A, bomby masz.
Czekaj. Trzyma.
Ile, Janusz, proszku wziąłeś?
Wszystko, 250 prawie tu było. Dzbanków mi braknie, robię.
Ja nie rób dzban... Ile masz dzbanków?
Tu.
Zostaw. A ja mam 110, to już nie rób tych dzbanków.
I tutaj 90 jeszcze jest.
Janusz!
Madzia.
Ja mam 110 dzbanków na sobie.
No to ja już tu dorobię reszta, bo będzie 150. Dobra, mam.
Smoły.
Ja mam 1000.
O, zobacz ile golonki. Szymon, kurwa. On... Słyszysz? Widziałeś w lodówce?
Czekaj, podłożę kolejną.
500 smoły jeszcze mam wziąć, tak?
Bo ten stolarz imienny to nam się przyda, nie?
Ta, zostaw go, będę miał na świątyniach. <laughs> Deski będą taniej.
Aha, bo ty miałaś kota stąd wziąć, Madzia.
Nie.
No weź kota tam stamtąd. No weź.
Ale ja jestem Jacek, bym musiała biec do Janusza teraz.
A, no dobra, no masz rację.
Spróbuj go zawołać, tego hajmata do siebie.
A, dobra.
Czekaj, dwie poszły.
Dać jedzenie, nie?
Dobra.
Ładnie tutaj coś zrobił. Ty, zobacz, ktoś we mnie strzał chyba strzelił. A nie, to albo coś innego.
Nie, to ja. To ja.
A, myślałem, że coś.
Czekaj, w tych nie było nic. Jeszcze ta jedna.
Tylko smołę wzięłam i ten, i żarcie dla tego kota.
Jeszcze jedna została.
Mhm.
No i te słoiki, nie?
To stawiaj.
Słoiki mam na sobie.
Dobra, odpalam.
No, dobra. Ja wziął stąd strzały wybuchające i trochę tu ino było tych zatrutych mało, no ale to tyle.
Zatrutych tam jest, tam zatrute są.
Aha.
Zatrute tam są. Nie ten.
Na kopce, nie? Się telepniemy.
A jeszcze nie, ja pierwsza pójdę.
Ty, wzmocnienia musiał wziąć. Szymon, tutaj przy kociołkach, co?
No, no, no.
Dobra, stawiam jedną. Postaw, masz tam jeszcze, bo ja tu zaraz ten będę miał, jakby co.
Czekaj, mam jeszcze 3.
Dobra, mam tego kota.
Ile aloesu tu w skrzynce? Chyba otwarte.
Ale sobie się zdał na strzał leczniczy, nie trzeba byłoby biegać.
Ale żółtego.
A, żółtego, to może się resetuje.
No, czekaj.
Teraz nie. Nie mogę teraz, a co ty?
O, jest skrzynka pełna. Potek.
A jakie?
Jak żniwiarza.
O, olej. Przebijania chcesz?
No, w sumie wezmę.
Tutaj masz wyciąg z aloesu, jakbyś chciał.
Dobra, Janusz, możesz się teleportować. Janusz, możesz się teleportować.
Ty, jest trucizna królowej skorpiona. A po co to purpurowe?
Dobra, postawię tu jedną.
O, gwałtowności eliksir, to nasz pewnie. Patrzę.
Dobra, odejdź, Bogdan.
Dobra.
Ja odpalam.
Okej.
O, tu jest skrzynka.
Sprawdzam, później popatrzę.
O, zobacz, tu masz, zobacz, Bogdan.
Za tobą.
Kota wyciągaj, ja ci do kota bucha nie lepiej.
To są narzędzia, jakbyś chciał.
No młotek to se wymienię.
No, a strzały to mu. Mogę mieć.
O, szefa kuchni.
Mogę ci dać.
Dla Madzi kilofy.
Kotki został w kocie.
Tasaki dla Darka.
Dobra. Dobra, chodź.
I to z olejkiem od razu.
No i pochodnia.
Ja już nie mam bomby jak coś.
Dobra, ja jeszcze mam tam jakieś.
A czekaj, mam jeszcze dwie. Dobra, czekaj, jeszcze
A no dobra, no to postaw sobie spokojnie.
Dobra, teraz już się pilnuję, lecę za tobą.
Dobra.
już wysadzam. Poszła chyba ta skrzynka, albo nie. Jeszcze jest.
Ile to ma? 10 tysięcy.
To dwie postawię.
Dwie bombki jeszcze.
No to postawię zaraz. Czekaj. A, no dobra, ty stawiasz, tak?
Mhm.
Mhm. Ta, on dzisiaj nawet nie myślał, że dzisiaj, że wiesz.
No postaw bombę.
Dobra, stawiam bombę.
Kacper, wróć tu.
Stawiam bombę, pyk. Podpalona. O, drzecha, zginiemy.
Myślał, że my nigdy nie pójdziemy, wiesz, że nie mamy materiałów, tego.
Ale zawakuował wszystko, wiesz, wykonawców zabrał, wiesz, o co chodzi?
Czekaj, worek jest czy nie?
Nie ma.
Tu jest jeszcze jedno. Tam w sumie może rozwalić. Koty mnie zablokowały.
Czekaj, to z dookoła możesz sobie przejść, widzisz? On tak... A tu jest ty, zostawił rzemieślnika.
Jakiego?
Z plemienia. Zaginiony. Już go do kota biorę. Znaczy ten, no.
U ciebie, Janusz, w kocie jest ten proszek, nie?
Kurwa, teraz się sklinowałem z kotem. Nie no, niepotrzebnie tu właziłem, kurwa, z tym kotem.
Czekaj, swojego wezmę na zwiat i twojego na podążanie. Chodź tutaj.
Dobra, dzięki. Tu zaraz będzie ekipa. Dobra, zjadł mu dam.
No ja lecę...
Co?
Ja wiem gdzie, tylko ja lecę tak, żeby mnie nie było widać.
No tą skrzynkę nawalaj tam co.
Czekaj. No i teraz.
Weź go na zwiadzie postaw, to nie będzie łaził za to.
No. Którą?
Znalazłeś to hasło?
Tą mniejszą?
No, tą skrzynkę. A później zaczniemy pruć te u góry.
Kaj do sejfu się, kaj ty poleciała?
Dobra, uważaj, dwie.
No gdzie do tego sejfu? Jak przyjdzie i będzie wysadzał może ten sejf.
Dobra, ja to stąd schodzę już. Niech se Madzia pruje z Januszem i zbierają to, co chcą. Ze skrzyni.
Ja to wy wysadzacie, a ja zbieram, Jacek, bo ja nie...
A no w sumie też prawda.
Ty, on Jabal Sagę przywołał.
Na co?
Karnicero. Zaraz zobaczę.
Gdzie on fruwa?
Gdzieś przywołał, ale gdzie?
Ty, na tych... A nie, to jogi otchłań.
Może na nas powie, że w środku jesteśmy?
Czekaj, albo kopułę włączył. Kopuła czy... No. Przywołuje awatara. Ale nie widzę nic nowego.
Ty, on przywołał awatara
Mhm. Jabal Sagi.
na jak to się nazywa?
No, zobacz na swoją bazę.
Na wulkan?
Ale
<laughs> Game over! Game over!
Ale popierdolenie.
Idziemy zaraz na wulkan, co? Game over! Nie pozwolił, wiesz, żeby jego baza, wiesz.
Zalogowałeś się? Udało się.
Żebyśmy zrajdowali ten wulkan.
A może tam leży albo coś, nie chciał mu się wyciepować i się pierdyknął.
Ale szybka wygrana, kurwa, no nie wierzę, że taki głupi by był. Albo nie to odpalił, wiesz, nie wiem, pójdziemy sobie na wulkan po tym, co? On wszystko do lawy wypierdolił, wiesz, o co chodzi, Szymek?
no. No, tak jak pisałem tam temu, że tak.
Tak jak pisałeś, tak, kurwa. Dobra, ale po bombę jedną postawiam, tutaj.
Ej, gdzie wy podstawiacie te bomby, bo ja nie widzę.
Już zaraz, Madziu,
Czekaj, Bogdan tam po drugiej stronie.
Nie no, ja ci mówię, słuchaj, ja schodzę stąd, Madziu, tu sobie wejdziesz.
A gdzie jest?
Poczekajcie, bo tak to koty nasze.
Nie, i się...
Wy sobie tutaj... Ja spróbuję
A, dobra, ja będę stała na dole, bo te worki spadają na dół?
Nie. Nie, Madziu.
Nie, nie spadają.
Poczekaj, weź Szymon swojego kota, dobra?
A, widzisz, bo tutaj widzisz ten hajmat.
Ale tu się wespnie spokojnie, Madziu, bo tu... O, dziczyzna. Wejdziesz sobie z Januszem, postawiajcie sobie te bombki, kurwa, bez przesady, no. Ja popilnuję dołu. Zobaczcie, tutaj tego, jak chcecie, to sobie zróbcie nawet lepsze wejście, czy co, wejście.
Mhm.
Zobacz.
Jacek, no...
No na lodówkach jestem.
Jacek, stawiaj to, my tu z kotami poczekamy, stawiaj.
Ale nie, idźcie, tam będzie szybciej, Madziu, nie zginiesz. Ty stawiasz i zbierasz i se później będziesz wyrzucała tam. Bo to jest, słuchajcie, no to byłoby za piękne, żeby...
No to...
No, nie no. Co on, wariat?
Do góry wejść.
No właśnie, właśnie.
Co on, wariat?
Tam nad lodówkami jest pas.
Jako pieców jakiś.
Ale Janusz kota byś postawił na dole. A Bogdan by go po prostu przywiązywał i ten.
Janusz, postaw go na zwiadzie. Na zwiadzie go. Słuchaj, ja jestem na pokoju MAW, tam sobie wejdź do środka i sobie strzelajcie, no.
Wiesz, u tego. No ale kurwa, po chuju tu mam łazić, róbcie co chcecie i...
Ja też... Ja tam...
Ale to trzeba wszystko rozwalić.
Jacek, jak to się...
Podkładaj bomby
Wszystko trzeba rozwalić, tak, żeby nie zobaczyli, że ten, bo jeszcze się może Madzia.
Nie od banków nic, kładziemy tam na dole.
No.
Zejdź sobie, Janusz, tam stoi mój kot na zwiadzie. Weź sobie to, co potrzebujesz i swojego
Tak, róbcie się co chcecie, kurde.
kota też zostaw, wiesz?
Bo to kwestia zniszczenia tego wszystkiego tylko.
Mogę na zwiadzie zostawić, bo zwiad po 5 minut.
Ale Jacek, ale posłuchaj. Jacek będzie go przestawiał, przywiązywał.
Ja go będę przestawiał. Dobra, to ja z Januszem sobie tu postoimy, co Januszku?
Ja sobie da stoł, wy sobie kurwa tam róbcie.
Ja tu popilnuję tego, stoję sobie z Januszkiem, a wy tam strzelajcie.
Te bomby są na dole, tak, Magda?
Tak, w jednym i w drugim kocie wszystko jest.
Mhm, dobra.
A to robić bomby trzeba, ja?
No i wysadzamy u góry wszystko. Tylko że proszków nie ma, to zwoję tylko i...
Jest tu proszek, jest 200 proszku, tam wszystko rozpierdoli się. Dobra, no to słuchajcie, idziemy zaraz na wulkan, jak to załatwimy sprawę, bo to co tu patrzeć, no. Trzeba to rozpierdolić i koniec, no.
Dlaczego ja takie obrażam?